Cześć, jesteś na COOL T V. Sprawdź, czy umiesz myśleć logicznie i nie zapomnij napisać w komentarzu, na ile zadań udało Ci się dać poprawne rozwiązanie. Zanim zaczniesz oglądanie, kliknij subskrypcję, jeśli jesteś tu po raz pierwszy. I zaczynajmy! Numer jeden. W jakiej wodzie ryby nie pływają? W gotowanej. Dajcie łapkę w górę, jeśli spodobała Wam się ta zagadka i przechodźmy do kolejnych zadań. Numer dwa. Hania spieszy się na randkę, jednak zbierając się w pośpiechu zapomniała, gdzie zostawiła swój telefon, klucze i torebkę. Wszystkie trzy przedmioty leżą w różnych pokojach. Pomóż Hani je znaleźć. Numer trzy. Ta runda jest doskonała dla tych, którzy lubią zgłębiać tajemnice świata. Posłuchaj, zastanów się i powiedz, prawdą czy fałszem są moje kolejne wypowiedzi. Za pomocą specjalnego aparatu fotograficznego można zrobić zdjęcie osoby w ubraniu, jakby była naga. Prawda, i pozwalają to zrobić specjalne filtry podczerwieni. Kurczak może przez jakiś czas żyć bez głowy. To prawda. Za większość odruchów kurczaka odpowiada macierzysta część mózgu, która może się utrzymywać. Znany jest przypadek, w którym kurczak żył bez głowy przez półtora roku. Tabasco – najostrzejsza papryka na świecie. I to fałsz. Najostrzejszą jest odmiana pieprzu habanero, która jest o dwa trzy razy ostrzejsza. Kontakt ze skórą może spowodować ropień. Numer cztery.
Cezary, Stanisław i Mateusz wynajmują razem mieszkanie. Każdy z nich ma swój własny pokój, a kuchnia jest wspólna. Pewnego dnia Cezary zajrzał do kuchni, żeby zjeść swój ulubiony batonik czekoladowy. Jednak nigdzie nie mógł znaleźć go. Wtedy założył, że któryś z jego współlokatorów zjadł jego czekoladę. Kiedy Cezary zajrzał do pokoju Mateusza i Stanisława, od razu zrozumiał, który z nich zjadł batonika. Spójrz na pokoje współlokatorów Cezarego i powiedz, który z nich zjadł batonika i dlaczego. Już znasz, który koleś zjadł batonika? Napisz swoją odpowiedź w komentarzu. Cezary zrozumiał, że jego czekoladkę zjadł Stanisław, ponieważ w jego pokoju znalazł opakowanie od batonika. Numer pięć. Zagadka kryminalna. Przed spektaklem zamordowano znaną aktorkę teatralną i filmową. Śledztwo wykazało, że została otruta. W tym samym czasie aktorka nic nie jadła i nie piła na kilka godzin przed zdarzeniem. Detektyw przesłuchał każdego, kto miał kontakt z ofiarą na godzinę przed morderstwem. Oto co powiedzieli detektywowi. Charakteryzatorka powiedziała, że zrobiła makijaż aktorce godzinę przed występem. Potem poprawiałam fryzurę innej aktorce i nie rozmawiałam z nikim innym. Fan powiedział, że widział się z aktorką tylko przez kilka minut. Wręczyłem jej kwiaty, życzyłem powodzenia i poszedłem na salę. Inna aktorka teatralna powiedziała, że na kilka minut przed rozpoczęciem spektaklu ofiara musiała poprawić makijaż. Niestety charakteryzatorka była zajęta moją fryzurą i nie mogła pomóc, więc pożyczyłam jej swoją szminkę i puder. Reżyser powiedział, że przyszedł do niej około trzydziestu minut przed rozpoczęciem spektaklu. Chciał ją tylko wesprzeć przed wystąpieniem i życzyć powodzenia. Kto z podejrzanych jest mordercą? Morderczynią jest aktorka drugoplanowa. Pożyczyła szminkę zamordowanej aktorce, gdy potrzebowała poprawić makijaż. Trucizna została dodana do szminki. Numer sześć. Panu Smokowskiemu skradziono dużą sumę pieniędzy z sejfu w jego biurze. Pan Smokowski podejrzewa o kradzież trzy osoby. Jego sekretarka Beata pracuje dla pana Smokowskiego przez dwa lata. Beata nie jest mężatką i zabezpiecza siebie sama. Pomaga również finansowo swoim rodzicom. Kierowca pana Smokowskiego Jerzy zaczął pracować dla poszkodowanego pół roku temu. Jest studentem, zabezpiecza siebie sam, chociaż nie zarabia dużo pieniędzy. Niedawno kupił sobie nowy, drogi laptop, żeby spróbować zarabiać online.
Asystentka pana Smokowskiego Anna pracuje na tym stanowisku już od kilku lat. Niedawno wyszła za mąż i marzy o spędzeniu miesiąca miodowego w jakimś egzotycznym miejscu. Jak myślisz, kto z podejrzanych ukradł pieniądze pana Smokowskiego? Pieniądze pana Smokowskiego ukradł jego kierowca Jerzy. Jeśli jest studentem, który zabezpiecza siebie i nie zarabia dużo pieniędzy, to skąd ma pieniądze na nowy laptop? Numer siedem. Zuzanna została porwana i zamknięta w starym domu w lesie. Sami przestępcy wyjechali na kilka dni, zostawiwszy Zuzannie chleb, kiełbaski i wodę. Podczas gdy porywacze są nieobecni, dziewczyna ma możliwość ucieczki przez jedne z trzech drzwi. Jednak za każdymi drzwiami czeka śmiertelne niebezpieczeństwo. Za pierwszymi drzwiami znajdują się jadowite węże. Za drugimi drzwiami został rozpylony niebezpieczny gaz, jeden oddech którego zabija każdą żywą istotę. Za trzecimi drzwiami stoi głodny pies stróżujący, który rozerwie każdego, kto się do niego zbliży. Jakie drzwi ma wybrać Zuzanna, żeby się uratować? Jeśli byliście dostatecznie uważni, musieliście usłyszeć, że porywacze zostawili Zuzannie jedzenie, wśród którego były kiełbaski. Dziewczyna z ich pomocą może odwrócić uwagę głodnego psa. Kiedy pies będzie zajęty, Zuza będzie miała czas na ucieczkę. Numer osiem. Dwa zające niosły różne ilości marchwi. Pierwszy zaczął narzekać, że jest mu zbyt ciężko, na co drugi odpowiedział, że nie rozumie, dlaczego ten narzeka. W końcu, jeśli pierwszy da mu jedną ze swoich marchewek, wtedy będzie miał dwa razy więcej marchewek niż pierwszy zając. A jeśli drugi da pierwszemu jedną swoją marchewkę, wtedy oba zające będą miały taką samą ilość marchwi. A teraz pytanie, ile marchewek niesie każdy zając? Pierwszy zając niesie pięć marchewek, a drugi siedem. Daj łapkę w górę, jeśli dałeś poprawną odpowiedź i kontynuujmy zabawę. Numer dziewięć. Kwarantanna dała o sobie znać. Kiedy dzieciaki po wakacjach przyszły wreszcie do szkoły, niektóre z nich nie mogły sobie poradzić z najprostszymi zadaniami, jak na przykład w tym przypadku. Spójrz na to zdjęcie i powiedz, kto ma rację.
Rozwiązanie tej zagadki będzie podane w następnym odcinku. Tak więc nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby go nie przegapić. Subskrybujcie i wspierajcie kanał COOL T V, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Teraz czas na rozwiązanie pracy domowej z poprzedniego odcinka. Spójrz uważnie na ten obrazek i powiedz, która jest głupsza. Pani po prawej stronie wkłada dziecko do gorącej wody, ale na pewno wcześniej sprawdziła temperaturę. Głupszą jest pani po lewej stronie, ponieważ jeśli nawet pralka jest wyłączona, dziecku może zabraknąć tlenu. Dziękuję wszystkim za uwagę, komentarze i polubienia i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.